Witam wszystkich na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiaj rozpakujemy dodatek do Magii i Myszy, opowieści z Mrocznej Kniei, Downwood Tales w oryginale, który przyszedł do mnie dzisiaj. Um, oryginalnie wygrany przez Plaid Hat Games, Plaid Hat Games, e, gra Mice and Mystics. E, premierę tego dodatku miała w dwa tysiące czternastym roku. E, trochę się zeszło, zanim, zanim polska edycja została wydana. E, miała jeszcze poślizg, ale wszystko co dobre dobrze się kończy. E, Cube z okazji tego, że ja ten dodatek zamówiłem w przedsprzedaży, przygotował kilka bonusów. Jednym z nich jest zakładka, drugim z nich są e, karty promo. E, Igielny rapier kojarzę, prawdopodobnie była to promka, która miała już wcześniej, była prezentowana, e, ale tych kart promo jest cztery, więc całkiem spoko. E, Magia i Myszy w oryginale Mice and Mystics to gra kooperacyjna w bardzo mocno baśniowym klimacie, yy, opracowana przez Jeremy'ego Hawthorna, i on jest znany z większej ilości. O. Właśnie dlatego się nie strzela z fajerwerków, bo mi piesek się boi. E, znany jest z przygotowania gier takich o takim trochę ciepłym klimacie, przyjaznym dzieciom. E, ostatnio jego produkcje są, produkcją są pluszowe opowieści. E, na tej samej mechanice co pluszowe opowieści e, Komanauci mają się pojawić, ale zostańmy na razie przy Magii i Myszach. I zobaczymy, co jest w pudełeczku, ale zanim to zrobimy, to zerknę <laughs> na spód pudełka, bo prawdopodobnie może być to pierwszy i jedyny raz, kiedy na ten spód pudełka będę patrzył. E, fajnie, nic wielkiego się tu nie dzieje, opis i tak dalej. Dobra, patrzymy, co jest w środku. E, sercem gry oczywiście jest księga opowieści. Fuh, jest ona gruba. E, pudełko w ogóle jest dosyć ciężkie, a ta książeczka też jest taka solidna. Okładka jest lakierowana, co chyba wcześniej nie miało miejsca. E, nie będę za bardzo tutaj do, dokładnie się w to wpatrywał, żeby nie było spoilerów, ale stron z tymi opowieściami jest tutaj sto. Wprowadzenie i nowe zasady. Nowe zasady kafli, nowe znaczniki, nowe karty. Wow. <laughs> No i zaczyna się właściwa historia. Tutaj tego już nie będę kartkował, bo nie chcę sobie psuć zabawy. Mm.
Tak. Więc mamy książeczkę, to jest najważniejszy element gry na dobrą sprawę. sto stron pięknej historii. Mamy te kafle węża dwustronne. Mamy dużych kafli planszy. Wow, sporo. W ogóle mam takie wrażenie, że zawartość tej podstawki, może poza ilością modeli, jest, znaczy tego dodatku jest porównywalna do zawartości podstawy, więc kafelki piękne w tym baśniowym takim klimacie. A, wow. Niebezpiecznie. Ym. Sama gra, no to co kto lubi. Typowe Ameri ze sporą ilością losowości, nawet z tym takim roll to move, które jest generalnie nielubiane. Ja pamiętam, że my graliśmy po prostu tak, że żeby nie rzucać za każdym razem, gdy ktoś usiłował się ruszać, ustaliliśmy średnią wartość ruchu, czyli ten, ta wartość ruchu, którą postać ma na karcie, plus minimalna ilość rzutu, a jeżeli minimalna, minimalny wynik dodatkowego rzutu kością, a jeżeli ktoś chciał bądź potrzebował rzucać się, ruszać się więcej, to, to wtedy, to wtedy rzucał. Generalnie poza kilkoma scenariuszami odnoszę wrażenie, że bardzo szybkie bieganie po planszy w tej grze nie jest, nie jest sednem i nie jest y, taktycznie elementem kluczowym. Tutaj mamy żetony zapakowane w plastik, już takie dające jakieś efekty. Wszystko w tym samym klimacie, bardzo dużo żetonów przedstawiających jakieś postaci i nowe stany oraz jakieś spotkania fabularne. Wow, ale fajnie. Jak mówiłem, są, Magia i Myszy jest grą bardzo przyjazną grze z dziećmi. Ja co prawda dzieci swoich nie mam, ale mam jedno wielkie dziecko w sobie i dlatego taki klimat baśniowy po prostu lubię. Te drzewa są fajne. <laughs> Z tymi odczepionymi liściami. Podejrzewam, że pełnią w grze rolę kafla. No i tutaj już widzę, przekonuję się, że troszeczkę się myliłem. Mianowicie myślę, że zawartość tego dodatku naprawdę można porównać z zawartością podstawy, ponieważ no chyba wszystkiego jest równie dużo. Widzę, że modeli jest bardzo dużo. Najpierw przyjrzymy się kartom. Karty szperania. Te karty promo oczywiście były wykonywane, w, produkowane, jak, jak mniemam, tak widać, w druku cyfrowym, bo wobec tego nie mają tej y, faktury papieru czerpanego. E, <laughs> Plujka. Strasznie jest to takie wszystko słodkie, ciepłe i jednocześnie ma tą taką swoją zadziorność. Ja tę grę mimo jej prostoty um, lubię, mimo to ona prezentuje trochę takich sytuacji, w których trzeba zastanowić się, kogo atakować i taktycznie nie jest taka zupełnie, powiedziałbym, łatwa. Ma też oczywiście troszeczkę dodatkowe karty potyczki. Ma też oczywiście trochę swoich takich mikrozasad, które trzeba pamiętać. Ten dodatek widzę, że wprowadzi ich jeszcze więcej. A więc do gry tak z małymi dziećmi, no to generalnie jestem zdania, że jakby z pomocą, z pomocą dorosłego. Karty oznaczone Z, czyli karty zdolności. Bardzo dużo nowych zdolności. Strażnik Ryjówka, czyli Gekon. Czyli to są mm, karty dla nowych postaci, ale również widzę, że jest sporo kart dla postaci, dla klas postaci występujących w, <clears throat> w podstawce i w, i w pierwszym dodatku Serce Glorma. To były karty zdolności i tutaj mamy karty <laughs> żabijacy, <laughs> rewelacyjne. I tutaj mamy karty inicjatywy i przeciwników. Tu mamy już karty, jak nie mam jakichś sojuszników, Bączek, jego już znamy. Świetne. Dobra, przeszliśmy przez karty. Dodatkowy zestaw kostek. Bohaterowie. Nowi. Trójka. Anzel ze swoją historią. Anzel jest strażnikiem, to jest nowa klasa. D T Ryjówka, to też jest nowa klasa.
Znaczy rasa, gatunek właściwie, nie rasa. Swoją drogą to ciekawe, dlaczego w fantasy utarło się mówić, że inne rasy humanoidalne o krasnoludach, lefa, elfach i orkach, kiedy jasnym jest, że to są inne gatunki. Łucznik, gekon, dziki. Dziki pojawia się w pierwszym dodatku, łucznik pojawia się w podstawce, a gekon jest czymś nowym. No i dochodzimy do modeli. O, jeszcze. Więc tak. Jest ten duży, groźny i przerażający kret. Tak myślę, że to kret. Uff. Takiego łasicowatego, będąc małą myszą, to faktycznie bałbym się. <clears throat> Kolejna figurka większa od przeciętnej myszki. Jakiś ropuch. I teraz posortuję je sobie, dajcie mi chwilę. Więc spośród modeli, które już pokazałem, ropuch tych dużych mamy dwie. Po jednym tym dużym, który już pokazywałem. Sześciu żabijaków. O tak. Sześć modeli takiego, takiej jaszczurki z łukiem. I pięć modeli takich, jak nie mam os, bądź też innych szerszeni. Tych jest pięć. No i mamy modele niepowtarzalne, pojedyncze, czyli Gekona Jakobę. Postaram się go nie zasłaniać. Ryjóweczkę D T <laughs> z tymi skrzypkami. E, naszego strażnika Ansela.
I jakiś model, który podejrzewam jest wrogiem. Bądź też jakimś sprzymierzeńcem specjalnym. Widzę, że ma medal. Więc tak jak widzicie, no jak na dzisiejsze czasy te modele... E, o, pomyłka. Os mamy jednak sześć. E, jak widzicie, na dzisiejsze czasy te modele nie są jakoś przełomowe pod względem i samych rzeźb, i ich szczegółowości. E, niemniej tak, trzeba pamiętać, że to są modele, które... No wyostrzysz, o tak. To są modele, które powstały w dwa tysiące czternastym roku, więc to nie są trochę modele z dzisiejszych czasów, ponieważ w ciągu ostatnich kilku lat no to poszło bardzo do przodu. Ale na ich obronę powiem to, że pomalowane, być może kiedyś pokażę moją podstawę magii i myszy. One są takie, takie urocze i przy tej formie, takiej, takiej stylizacji bardzo bajkowej, no one są wystarczające, tak? One są fajne. Sporo będzie czyszczenia, ale w charakterze są ok. Więc e, jeśli chodzi o komponenty, krótka piłeczka z mojej strony, to jest tyle. Dodatek myślę, że wprowadza dużo do podstawy. E, warto e, pamiętać o tym, że warto pamiętać o tym, że mm, sama historia, bo ta jest najważniejsza w tej grze, e, jest historią ciągłą. Wobec tego e, to, co działo się w podstawce, ma swój ciąg dalszy w pierwszym dodatku, a właściwie nawet w kilku promoscenariuszach, które były wydane i które można było na stronie Kubia, Cuba w formie P D F-ów do samodzielnego wydrukowania zakupić, miały miejsce później. Potem miał pierwszy dodatek mniejszy, Serce Glorma. No i to jest jakby kolejny rozdział w tej historii opowieści z Mrocznej Kniei. Dołączają do mojej kolekcji i to by było na tyle. Bawcie się dobrze.